Cześć, witajcie na kanale Fotoformy, witamy Was w Centrum Faro. Uwielbiam ten moment, kiedy wychodzimy na zewnątrz ze studia i robimy poradniki dla Was. I dzisiaj poradnik będzie dotyczył fotografii portretowej, fotografii ludzi, nie tylko portretowej, ale w ogóle fotografii ludzi, bez względu na to, czy to jest portret, czy całe ciało. Pokazujemy, czy to jest rodzina, czy para, czy ślub. Wszystkie te zasady, które dzisiaj Wam pokażemy, po pierwsze, rzadko kiedy występują w innych poradnikach, dlatego zostańcie z nami do końca. A po drugie, naprawdę przydatne są bez względu na to, jaki używacie system, jakiego używacie obiektywu. Zobaczycie naprawdę, nawet na telefonie komórkowym można je wykorzystać i zobaczycie dramatyczną, ogromną poprawę jakości Waszych zdjęć. Dzisiaj zaprosiliśmy do współpracy naszą przyjaciółkę z Kamerunu. Nazywa się ona Sali i będzie naszą modelką, będzie pozowała i pozwólmy Sali przedstawić się samej.
Dzień dobry, jestem Sally. Jak się masz? Dobrze.
Ok, gwoli wprowadzenia, żeby wszystko było jasne, będziemy używać dzisiaj Nikona Z6 Mark II i w ogóle mam całą masę frajdy z tego, że będę używał system Nikona, bo dawno nie używałem systemu Nikona i naprawdę za każdym razem, jak biorę Nikona do ręki, to stwierdzam, kuchnia, no ten system jest naprawdę świetny i w zasadzie nie wiem dlaczego <laughs> jakoś tak stało się, że Nikon przechodził jakiś tam kryziol, jak wiecie wszyscy pewnie sprzedażowy, ale generalnie dzisiaj Nikon wystąpi. A głównym powodem, dlaczego Nikon występuje, jest to, że Tamron otworzył się na bagnet Nikona i dostałem do testów w tym przypadku od Fotoformy, ten obiektyw 35 do 150 mm, który jest bardzo dobrym, uniwersalnym obiektywem, który świetnie nadaje się do fotografii portretowej, świetnie nadaje się do fotografii ludzi, ponieważ mamy tutaj światło od 2 do 2,8. Czyli Tamron, którego pieszczotliwie z hiszpańskiego zwę Tamronito, plus Nikon Z6 Mark II, to nasze dzisiejsze narzędzie, którym będziemy pracować. Można powiedzieć bohaterowie, chociaż bohaterką będzie Sali. A co bardzo ważne, zawsze chcę we wprowadzeniu powiedzieć, jaki będę używał ustawień, bo na pewno to zapytacie. Więc ISO 100, tryb półautomatyczny, czyli preselekcja przysłony. Przysłona najjaśniejsza, jaka jest dostępna w danym momencie. Na końcówce to jest 2,8, na samym początku ta przysłona to 2,0. Gdzieś tak do 40 mm nawet gdzieś trzyma ten obiektyw 2.0, co możecie zobaczyć na tym pięknym wyświetlaczyku z góry, który jest też dowodem tego, że Z6 Mark II wciąż to jest profesjonalny, fajny system. I autofokus w trybie wykrywania twarzy. I co bardzo ważne, na wyświetlaczu zawsze macie w każdym systemie praktycznie fotograficznym, jeżeli chodzi o samo wyświetlanie, macie do wyboru różne rodzaje wyświetlania, różne rodzaje zestawów pomocy wizualnych. Dzisiaj będziemy używali poziomicy, ponieważ dużo będziemy mówili o geometrii i wykorzystaniu linii i architektury, żeby pomagały Waszym fotografiom ludzi wyglądać dużo lepiej.
Ok, panie i panowie, zaczynamy. Pierwsza zasada, którą dzisiaj pokażemy, albo pierwsza rada, która naprawdę zmieni waszą fotografię, to jest to, jak daleko model ma stać od tła. I to jest bardzo często przez wielu początkujących fotografów popełniany błąd, który naprawdę potrafi nieźle zepsuć fotografię. Mamy piękne tło, mamy piękną modelkę, mamy piękną pogodę, jesteśmy faro, ale bardzo łatwo zepsuć fotografię, jeżeli ustawimy modela zbyt blisko tła, no chyba że bardzo nam zależy na tym, żeby było doskonale widać, co jest. Ale sami zobaczcie tą scenę. Mamy Sally jako modelkę, która sobie tutaj stoi na tle tych pięknych zielonych krzaczków. I teraz tak, ostre kształty włosów Sally i ostre kształty tych krzaków spowodują, że będziemy mieli dość spory chaos. I sami zobaczcie, Sally, can you make a step behind? To the back, ok. Sami zobaczcie, co się dzieje, kiedy Sally jest bardzo blisko tła. Zresztą światło obecnie na twarzy Sally też nie wygląda zbyt dobrze. Ok. Zobaczcie, że mamy niezły wizualny bałagan. Może zrobię jeszcze jedno, żeby to pokazać, takie troszkę jeszcze bliżej. Sami to widzicie, prawda? Jest bałagan i widać tło, widać Sally. Nie o to nam w tym zdjęciu chodzi. Zobaczcie, jak ogromna różnica będzie, kiedy poprosimy Sally. <laughs> Proszę, she speaks Polish already. <laughs> Kiedy poprosimy Sally, żeby po prostu zrobiła kilka kroków do przodu, my troszeczkę wydłużymy ogniskową, czyli skorzystamy z faktu, że mamy zooma, ponieważ ważna zasada jest taka, że im dłuższa ogniskowa, tym lepsze jest rozmycie tła, tym większa separacja jest od modela od tła. Pozwólmy Państwu przejść. <laughs> Desculpa. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Mamy 70 parę milimetrów. Sally zrobiła kilka kroków. Ja też odejdę jeszcze troszkę dalej. Sally, can you step a little bit closer to me? Come closer. Yep, sure. Perfect. Nigdy nie zapomnijcie o tym, że ważne jest, żeby modela poprowadzić, żeby pokazać, co ma zrobić, żeby wyglądało to lepiej. I sami zobaczcie teraz przed i po. Zobaczcie pierwsze zdjęcie, kiedy model jest blisko, kiedy wszystko jest widoczne, nie ma tej magii. A zobaczcie te ostatnie portrety, albo te wcześniejsze w poziomie, czy te w pionie. Naprawdę różnica jest ogromna, to tło się fantastycznie gubi i dzięki temu to model, bez względu na to, czy to jest para, jeszcze raz powtarzam, czy to jest modelka, czy to jest jakaś rodzina, ale generalnie fotografowani ludzie potrafią zabłyszczeć, to o nich chodzi, o ich urodę chodzi, a nie w tym przypadku o to tło, które ładnie wypełnia taką piękną, głęboką, soczystą zielenią. Teraz przejdźmy do innej lokacji i pokażę Wam kolejną zasadę związaną już typowo z geometrią fotografii, wykorzystywaniem architektury i linii, które występują w zastanym otoczeniu.
Ok, teraz przechodzimy do takiego mojego ulubionego tematu, czyli takiego jakby mięska tego <laughs> całego poradnika, gdzie pokażę Wam, jak wykorzystywać geometrię, jak wykorzystywać tło, żeby działało na Waszą korzyść. I teraz tak, specjalnie zaznaczyłem ten fakt, że jesteśmy w pięknym, starym mieście Faro. Mamy piękne słońce, mamy fajne knajpeczki, ale mamy też całą masę wizualnych rozpraszaczy. Sami możecie zobaczyć, samochody są wszędzie, tu jakieś parawaniki, krzaczki. I jak tak się generalnie chodzi po mieście, no to człowiek sobie myśli, no fajnie, jakieś tam ozdóbki są, chodzimy, zwiedzamy i tak dalej. Ale w fotografii tego typu kształty potrafią bardzo rozpraszać. Więc zacznijmy od pierwszej bardzo fundamentalnej zasady, jak wykorzystywać geometrię do porządkowania rzeczywistości. I teraz możecie powiedzieć, no tak, no ale jak sobie kupię obiektyw f1.2 albo 1.4 albo Noktona 0.9, to kompletnie nic nie będzie ostre z tyłu. Prawda, że ostrość oczywiście będzie bardzo mała z tyłu i ten bokeh będzie bardzo rozmyty, ale wciąż kształty występujące za modelem bardzo, bardzo wpływają na jakość zdjęcia. I teraz możecie sami to zobaczyć. Poprosimy Sally, żeby zapozowała. Sally, can you make a couple steps closer? Okay. Mamy tło w postaci tych zielonych drzwi, mamy te tutaj różne kwietniczki i tak dalej. Spróbujemy to wykorzystywać, żeby działało na naszą niekorzyść, a potem pokażemy, jak spróbujemy wykorzystać to, żeby działało na naszą korzyść. Więc zasada pierwsza, mamy włączoną poziomicę, to już Wam pokazałem. I teraz złamię te zasady, o których mówię, czyli zdjęcie będzie niewypoziomowane, a tło będzie nieuporządkowane, natomiast spróbujemy jak najwięcej tego tła zgubić. Zobaczcie, co się dzieje. Może jeszcze trochę dalej. O, jeszcze umieścimy jakiś rozpraszający kształt tutaj w kadrze. Tutaj zrobimy jakieś jeszcze inne foto. O, na przykład w pionie zrobimy taki bałaganik troszeczkę, żebyście sami mogli zobaczyć, jak architektura i tło kompletnie wpływa na jakość zdjęcia. Dobra, te zdjęcia, tak specjalnie już trochę do przesady, w ogóle nie mają jakiegoś geometrycznego w sobie, geometrycznego porządku. I choć Sally pozuje fajnie, dobrze wygląda, to te zdjęcia nie działają. A teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy użyjemy poziomicy i tak, zastosujemy, będziemy równolegle do budynku w tej płaszczyźnie, wypoziomujemy aparat, <laughs> czekajcie, <laughs> pani chce przejechać, wypoziomujemy aparat i nie będziemy jakoś bardzo unosili tej lufy do góry, ani opuszczali w dół, przez co te kształty nie będą ani w ten sposób, ani w ten sposób zniekształcone, tylko wszystko wyprostujemy. Zobaczcie, użyjemy zielonych drzwi za Sali Przyzumujemy troszeczkę, żeby zgubić troszeczkę tego tła. Wytniemy może te czerwone tabliczki albo umieścimy je w rogu, żeby były jak najmniej rozpraszające. Wyprostujemy tą geometrię. Wypoziomowany aparat, boom. Już od razu znacznie lepsza fota, ale spróbujmy jeszcze wypracować coś więcej. Podziałajmy z modelem, bo to też jest ważne, żeby pracować z modelem. Nie, że tak stoi w jednym miejscu i tak ma stać. Sally, can you make a step further? Twist your body a little bit, maybe hold here. Beautiful. Nie moja ulubiona fota, za dużo bałaganu geometrycznego. Spróbujmy jeszcze raz. Ok. Ok, yeah, he's reversing. <laughs> Mamy tutaj dużo przygód. Wszyscy stwierdzili, że teraz ruszą swoje maszyny. Dobra, muszę przyznać, że to miejsce, jeżeli chodzi o geometryczne aspekty, mi nie do końca odpowiada, więc cofniemy się troszeczkę tam w tamtą uliczkę. Ok, i teraz chcę Wam pokazać jedną rzecz. Zobaczcie, teraz tło działa na naszą korzyść i geometria działa na naszą korzyść. Mamy piękne zdjęcia. <laughs> To jest właśnie kręcenie na mieście. Dlatego dużo youtuberów nie wychodzi, kręcą w studiu, leniuchy jedne. Ale dobrze jest kręcić na mieście, bo wtedy widać więcej, jak to naprawdę wygląda w życiu. I jak z wieloma wyzwaniami trzeba po prostu zawalczyć. Tak jak to Dacia, to Citroen, to Nissan, żadnej kryptoreklamy. Jeszcze raz, wróćmy do naszej fotografii teraz. O, can you? Yes, yes, make it look beautiful, exactly. So look at that. Popatrzcie na to. Teraz za Sally jest porządek geometryczny. Piękne zdjęcia, dostajemy rozmyte tło. I teraz mimo rozmytego tła, zobaczcie, co będzie, jeżeli taki murek będzie wystawał z jej głowy. Od razu te zdjęcia są gorsze. Czyli pamiętajcie, nie chcecie przecinać żadnymi ostrymi kształtami modela i to dotyczy również horyzontu. Sami możecie zobaczyć na przykład kilka naszych starszych zdjęć zawodowo robionych, gdzie przecinaliśmy <laughs> głowy modeli tymi horyzontem, a takie, gdzie model występuje jakby pod horyzontem albo horyzont nie przecina modelowi głowy. Zresztą możemy spróbować to pokazać tutaj na przykładzie nawet po prostu zwykłego muru, jak się łączy z ulicą. Zobaczcie, co się stanie, jak z wysoka zrobię zdjęcie i zobaczcie, co się dzieje, jak kształt wystaje z głowy Sali 1 nad głową i przecina jej szyję. A teraz zobaczcie, co się dzieje, kiedy kształt nie przecina głowy i nic nie wystaje za Sali. Widzicie ogromną różnicę, dużo większy porządek wizualny. Czyli powtarzamy, jeżeli chcecie zgubić tło, dalej od tła.
Jeżeli chcecie mieć porządek wizualny, działajcie z modelem, szukajcie miejsca i pamiętajcie, nic nie może wystawać z głowy, przynajmniej nie powinno, nic przecinać głowy. Dobór tła jest bardzo ważny. Jeżeli już o doborze tła mówimy, to zobaczcie teraz, będę chodził naokoło sali i zobaczycie sami, jak wybór tła pomimo małej głębi ostrości, chociaż będziemy na 135 mm na f2.8, jak mała głębia ostrości mimo wszystko w tło ma ogromne znaczenie. Sami zobaczcie, będę chodził naokoło sali. Mamy znowu samochód Smart tym razem, raportuję. Dobra, wykorzystajmy Smarta. Zobaczcie. I zobaczcie też, jak wybór tła wpływa bardzo mocno na oświetlenie. Jak różne efekty dostajemy. I teraz tak, staram się uporządkować tą rzeczywistość, chociaż mam samochody z tyłu, mam ludzi z tyłu, ale staram się jak najmniej tego uwzględniać i jak najmniej, żeby to wchodziło w interakcję z naszą modelką. I coś się tu udaje wypracować. Piękne tylnie światło. Możemy skompresować trochę 150 mm. I zobaczcie, wygląda to fajnie. A teraz z tyłu samochody i mamy 100 mm. Kicha, nie? Nie wygląda to dobrze. Bałagan jak fix. Zobaczcie teraz takie zdjęcie. No i tu już nie mam wielkiego wyboru, bo strasznie dużo jest samochodów, strasznie dużo bałaganu wizualnego. Wtedy jedyne, co możemy spróbować, to na przykład niższą perspektywę. I zobaczcie, co się dzieje. Uporządkowaliśmy tą naszą rzeczywistość i dostajemy przepiękną fotę z tylnym światłem. Czyli odległość od tła, zachowanie równoległości linii architektury, bardzo ważne, porządkowanie tego tła i szukanie odpowiedniego tła naprawdę ogromnie, ale to ogromnie poprawi jakość Waszych fotografii. Ok, drodzy fotoformowicze, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy poradnik z fotografowania ludzi. Mam nadzieję, że te porady Wam się podobały i że <laughs> naprawdę odmienią Waszą fotografię. Zapraszamy na nasz kanał do następnych nagrań, łapki w górę, subskrypcje. Też zapraszamy do salonów Fotoformy zarówno we Wrocławiu, jak i w Warszawie. Oczywiście w Warszawie, jak i we Wrocławiu. A my widzimy się w następnym nagraniu. Cześć!